Okej. Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj rozpoczynamy merytoryczne prace Komisji do Spraw Kłamstwa Wizowego Platformy. Jesteśmy zespołem ze strony Prawa i Sprawiedliwości, posłami, którzy w ramach, no, którzy będą brali udział w pracach tej komisji. Żałujemy, że to już ponad miesiąc, od kiedy Sejm powołał tę komisję. My na pierwszym posiedzeniu, które było no jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, czyli no w grudniu, szanowni państwo, apelowaliśmy do pana przewodniczącego, żeby rozpocząć wtedy pracę, żeby te pierwsze ustalenia dotyczące kwestii formalnych, organizacyjnych, listy potencjalnych świadków, żeby to wszystko zacząć procedować niezwłocznie, ponieważ tak jak podczas prac nad projektem uchwały Sejmu, która powoływała tę komisję śledczą, podkreślaliśmy na etapie prac w komisjach, na etapie prac plenarnych, iż jako Prawo i Sprawiedliwość chcemy, aby prace tej komisji, prace nad tą sprawą były prowadzone w sposób bardzo otwarty, bardzo transparentny, także sprawny, ponieważ jeśli są sprawy, które dla polskiego życia publicznego mają istotne znaczenie, no a skoro jest powołana komisja śledcza, to widocznie jakaś część sceny politycznej tak uznała, to my jesteśmy na to otwarci. My nie boimy się tej konfrontacji z rzeczywistością, ponieważ fakty są po stronie prawdy. Naszym zadaniem jest docieranie do prawdy, tej prawdy materialnej, a nie prawdy politycznej. Mówimy o kłamstwie wizowym Platformy, ponieważ nie da się inaczej mówić o tej sprawie. Sprawie, która w momencie, kiedy stała się przedmiotem debaty opinii publicznej, była już od wielu, wielu miesięcy w sposób profesjonalny zaopiekowana przez właściwe służby państwa. I w ten sposób możemy mówić o tym, iż państwo na różnych etapach reagowało w sposób właściwy. Występowanie ewentualnych incydentalnych nadużyć oczywiście może być przedmiotem naszych, naszych prac, ale to wszystko nie może zaciemniać prawdziwego obrazu rzeczywistości. Z tego powodu zespół, który z ramienia Prawa i Sprawiedliwości będzie się tą sprawą zajmował, jest zespołem wysoce profesjonalnym i z takim podejściem podchodzimy do tych prac.
Wśród nas, posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy biorą udział w tych pracach, jest pan poseł Andrzej Śliwka, pan mecenas, osoba z doświadczeniem ministerialnym, doświadczeniem w administracji rządowej. Pan mecenas Zbigniew Bogucki, pan poseł z doświadczeniem pracy jako prokurator, jak również w administracji rządowej na szczeblu wojewody. Bardzo doświadczony parlamentarzysta pan Piotr Kaleta, zajmujący się kwestiami administracji, kwestiami bezpieczeństwa. Z całą naszą wiedzą, z całym naszym doświadczeniem, z wielką otwartością, profesjonalizmem chcemy brać udział w tych pracach i mówić o prawdzie, tej prawdzie materialnej, a nie faktach politycznych.
Szanowni Państwo, faktycznie zespół polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy są przedstawicielami tej komisji, są to osoby, które mają doświadczenie. Takim doskonałym przykładem jest tu obecny również pan przewodniczący Daniel Milewski, doktor nauk prawnych, ekspert, jeżeli chodzi o prawo międzynarodowe. Po drugiej stronie mamy polityków, którzy chcą uprawiać hucpę polityczną. Widzieliśmy to już na sali plenarnej, kiedy komisja śledcza się konstytuowała później. Mieliśmy no, takie niecodzienne zdarzenie, ponieważ dwudziestego pierwszego grudnia odbyło się pierwsze posiedzenie komisji śledczej, z którego szybko czmychnęli politycy koalicji trzynastego grudnia. My chcieliśmy od razu po pierwszym posiedzeniu, kiedy się ukonstytuowało prezydium, podjąć prace związane z tym działaniem, do którego nas zobowiązał Sejm Rzeczypospolitej. Chcieliśmy powoływać świadków, chcieliśmy ustalać plan pracy i wszystkie do tego niezbędne elementy. Niestety, szanowni Państwo, przez czterdzieści siedem dni nic się w tym zakresie nie działo. Pan przewodniczący Szczerba w międzyczasie zdążył obrazić wiele osób na Twitterze, stwierdzić, wrzucić uwagi rasistowskie odnośnie mieszkańców Afryki, pojeździć sobie po Europie i po świecie, no ale nie wziął się do pracy, o którą apelujemy od czterdziestu siedmiu dni, bo od tylu nie zebrało się, nie zebrała się komisja śledcza w pełnym składzie. Bardzo się cieszymy, że będziemy mogli dzisiaj rozpocząć tę pracę, tak jak wspomniał pan poseł Daniel Milewski, w sposób merytoryczny, bo chcemy w sposób merytoryczny opinii publicznej wytłumaczyć, że nie mieliśmy do czynienia z żadną aferą wizową. Mieliśmy do czynienia z wielkim kłamstwem wizowym Platformy Obywatelskiej i widać to już gołym okiem, kiedy pan przewodniczący Szczerba i inni politycy Platformy Obywatelskiej w tym temacie powielają fake newsy, nieprawdziwe informacje, które są w przestrzeni publicznej i były już prostowane w przestrzeni publicznej. Mamy nadzieję, że ta komisja będzie w przeciwieństwie do komisji, która została powołana również przez polski Sejm, działała w sposób merytoryczny, bo patrząc na to, jak funkcjonuje komisja do spraw zbadania tak zwanych wyborów, które się odbywały w trybie korespondencyjnym, to widzimy no, taką butę, arogancję, pogardę przewodniczącego komisji i innych polityków składających, wchodzących w skład tej komisji śledczej ze strony koalicji trzynastego grudnia. Mamy nadzieję, że te standardy, które zostały zaniżone przez pana Jońskiego i jego kolegi, kolegów i koleżanki, nie będą miały miejsca w komisji, która powinna w sposób jasny i wyraźny stwierdzić to, co my od dawna mówimy. Mamy do czynienia z kłamstwem wizowym Platformy Obywatelskiej na potrzeby kampanii wyborczej, a nie z żadną aferą.
Szanowni Państwo, dzisiaj rozpoczyna pracę komisja, tak jak już tutaj było powiedziane, dotycząca tak naprawdę kłamstwa wizowego Platformy Obywatelskiej. Kłamali w tej sprawie rano, kłamali po południu, kłamali wieczorem. Dlaczego kłamali? Tylko po to, żeby wygrać w tych wyborach. Szanowni Państwo, i tak naprawdę ta komisja nie ma potrzeby wielkiego działania. Dlaczego? Dlatego, że działają tutaj organy państwa, działają służby, zadziałała prokuratora, prowadzone są postępowania, a komisje śledcze powinny być powoływane wówczas, kiedy organy państwa nie działają. Tylko interes Platformy Obywatelskiej, interes polityczny pchał, można powiedzieć, dzisiaj cały obóz władzy do tego, żeby taką komisję śledczą powołać. Możecie Państwo zapytać, dlaczego w takim razie my zagłosowaliśmy za powołaniem tej komisji? Dlatego, że mamy czyste sumienia i czyste ręce w tej sprawie. I chcemy pokazać Polakom, jaka jest prawda, jak to było naprawdę. Szanowni Państwo, jest takie powiedzenie, że jedynie prawda jest ciekawa i my tę prawdę będziemy podczas kolejnych posiedzeń komisji odkrywać, pokazywać, ale także pokazywać to wielkie kłamstwo Platformy Obywatelskiej na temat setek tysięcy podobno sprzedanych wiz. Zobaczymy, czy w trakcie tej komisji przedstawiciele obozu władzy będą potrafili wykazać to, o czym mówili w kampanii wyborczej. Ja jestem przekonany, że nie. Naszym zadaniem jest po prostu pokazać Polakom prawdę, przekuć ten bardzo mocno napompowany balon kłamstwa dotyczącego rzekomego sprzedawania wiz. I to jest nasze, nasze zadanie. My tutaj oczywiście nie będziemy się uchylać od tych prac. I jeszcze jeden ważny element i aspekt, o którym dzisiaj już była mowa. Półtora miesiąca od momentu powołania komisji. Jeżeli to była sprawa tak paląca, dotycząca tak istotnych spraw funkcjonowania państwa, jeżeli to były tak wielkie naruszenia, jak twierdzili politycy dzisiejszego obozu władzy w trakcie kampanii wyborczej, to na miły Bóg, dlaczego czekali Z pierwszym czy drugim posiedzeniem merytorycznym tej komisji przez półtora miesiąca. Myślę, że to jest pytanie, które Państwo powinniście zadać panu przewodniczącemu i pozostałym członkom z, ze strony Platformy Obywatelskiej i Koalicji trzynastego grudnia. Podobno wielka afera. Podobno trzeba ratować państwo. Podobno mamy do czynienia z jakimiś giganty-, z jakimiś gigantycznymi nieprawidłowościami, ale cóż tam, niech ta sprawa poczeka sobie półtora miesiąca, zajmiemy się tym później. Już sam ten fakt pokazuje, z jakim podejściem mamy do czynienia i myślę, że jest pewna obawa po stronie dzisiejszego obozu władzy, że w kontekście kłamstwa wizowego nie mają wiele do powiedzenia. My oczywiście będziemy proce-, pilnować procedur, będziemy pilnować tego, żeby ta komisja procedowała zgodnie z prawem, a nie prawem, jak oni je rozumieją. Przypomnę, komisja proceduje według kodeksu postępowania karnego i tego będziemy wymagać przede wszystkim od przewodniczącego przestrzegania prawa i procedowania według K P K, a nie według widzimisię przewodniczącego. To jest też nasze zadanie, żeby to prawo było realizowane. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, chyba nie jest to dla nikogo jakąś wielką tajemnicą i, i, i jakimś specjalnym odkryciem, że funkcjonowanie powołanych komisji śledczych w ramach obecnego, funkcjonowania obecnego parlamentu, czyli tych trzech, których już mamy, one tworzą pewną całość, pewną, pewną taki ciąg zdarzeń, który chyba jest, jest oczywisty. Ciąg zdarzeń oczywiście, który został wykreowany przez tą koalicję ośmiu gwiazdek. Proszę Państwa, zaczynamy mieć takie wrażenie, czy wręcz graniczące z pewnością, że przeciąganie w czasie zwo- zwoływania komisji, których jeste-, której jesteśmy członkami, ma na celu utrwalanie czy powielanie pewnego teatru, pewnego, pewnego wydarzenia medialnego, które poszczególne komisje będą, będą tutaj tworzyć. To nie jest nic innego, jak tylko szukanie pewnych spraw czy pewnych powodów do tego, aby w ogóle funkcjonować w mediach na takiej zasadzie, że za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości działy się rzeczy niesłychane, rzeczy niezgodne z prawem. Naszym zadaniem i nasza dotychczasowa postawa wskazuje, że tak jak już zostało to powiedziane tutaj wielokrotnie, ale wielokrotnie trzeba to akcentować, Prawo i Sprawiedliwość nie ma nic do ukrycia, nie ma nic do schowania, nie ma nic do zamiecienia pod dywan w tak ważnych sprawach, jeśli chodzi o kwestie dotyczące bezpieczeństwa naszego kraju czy jego funkcjonowania za naszych rządów. Nie mamy, jeszcze raz to trzeba jasno i stanowczo podkreślić, nic do ukrycia. Dlatego w czasie powoływania tych komisji byliśmy za nimi. Te komisje powstawały w sposób, o ile dobrze pamiętam, jednogłośny, przynajmniej nikt z Prawa i Sprawiedliwości nie był przeciw. I teraz mamy już pewien, pewien, pe-, pewien obraz. Czyli mamy uchwałę o powołaniu komisji, mamy skład osobowy komisji, mamy plan pracy, co ciekawe, ten plan pracy został nam dzisiaj przedstawiony dopiero dzisiaj. Dopiero dzisiaj możemy, możemy z, z, przeczytać czy dowiedzieć się, co tak na dobrą sprawę ma do zaproponowania pan przewodniczący Szczerba, ale nie mamy czasu. My chcemy pracować, my chcemy solidnie wziąć się do pracy tak, żeby jak najszybciej opinia publiczna dowiedziała się o tym, że nie było żadnej afery wizowej, że jeżeli były jakieś nieprawidłowości, to one miały naprawdę charakter incydentalny. To będziemy chcieli udowodnić i mamy już na to swoje określone pomysły, żeby to właśnie, to właśnie przedstawić. Ale chcemy wziąć się solidnie do pracy. Wielokrotnie żeśmy apelowali również w wypowiedziach medialnych, żeby pan Szczerba wziął się do pracy, żeby, żeby ta większość w tej komisji zaczęła solidnie pracować i żebyśmy mogli naprawdę rozważać o bardzo ważnych sprawach dotyczących naszej ojczyzny. Ale proszę Państwa, jeszcze na koniec jedna taka dygresja, która, która też wydaje mi się rzutuje na funkcjonowanie tej komisji i poszczególnych pozostałych. Proszę zwrócić uwagę, że jedną z pierwszych decyzji obecnego parlamentu było wybicie zębów Komisji Śledczej do spraw zbadania wpływów sowieckich. Ja przypominam sobie, że w poprzedniej kadencji jako wiceprzewodniczący spraw wewnętrznych i administracji pilotowałem z ramienia Prawa i Sprawiedliwości tą właśnie ustawę. Była non-stop odrzucana przez, przez posłów, torpedowana. Były prace, które takie miały wskazywać, żeby ona w ogóle nie zaczęła funkcjonować. Przypomnijmy sobie chociażby nawet inicjatywę pana prezydenta, żeby wyłączyć z nich parlamentarzystów. Na to wszystko żeśmy się zgodzili po to, żeby rzeczywiście zacząć pracować. Co, jaki stan dzisiaj mamy? No stan mamy taki dzisiaj, że zajmujemy się rzeczami, które sobie koalicja ośmiu gwiazdek ubzdurała, tak na dobrą sprawę, i to będziemy chcieli udowodnić i to już w zasadzie również w tej komisji, która miała <clears throat> miejsce wczoraj, widać gołym okiem. Ale też ciekawa jest sytuacja, co by było, gdyby wrócić do pomysłu, żeby przecież ta komisja, o której wspomniałem, czyli Komisja do Spraw Wpływów, wpływów zaczęła funkcjonować na nowo, bo na, tak na dobrą sprawę stan prawny jest taki, że ona jest, tylko nie ma składu osobowego. Więc być może potrzebna by była modyfikacja, żeby parlamentarzyści mogli w niej również zasiadać i żeby ta komisja również zaczęła funkcjonować, bo tam, właśnie w tym miejscu, w tym obszarze, którym miała się zajmować ta komisja, jest rzeczywiście pole do sprawdzenia, w jak wielkim niebezpieczeństwie, zagrożeniu była nasza ojczyzna. Dziękuję bardzo.
Panowie, ja mam tylko jedno pytanie. W, w kategoriach incydentu panowie mówicie o, o kilkuset przypadkach nadużyć, które bada prokuratura w ciągu półtora roku. Afryka, Azja to jest kilka, jak nie kilkanaście placówek dyplomatycznych, kiedy dziewięć osób usłyszało zarzuty, kiedy były wiceszef M S Z-u został zatrzymany przez C B A.
Panie redaktor, no trzeba...
Panie, panowie używacie tego sformułowania, że to incydentalny charakter.
Znaczy my, my mówimy o tym, przede wszystkim, my mówimy o tym, że działają tutaj organy państwa. One zadziałały w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Toczy się postępowanie. Są, tak jak pani mówi, stawiane konkretne zarzuty, ale nie są to zarzuty jakiegoś wielkiego kalibru. Przypomnę, nikt w tej sprawie nie jest tymczasowo aresztowany. A przypomnę polityków Platformy Obywatelskiej, którzy byli tymczasowo aresztowani w różnego rodzaju sprawach. Więc kaliber tej sprawy, my go nie lekceważymy, ale on nie jest taki, jak przedstawia to Platforma Obywatelska. Jeszcze też przypomnę, pani redaktor, że mowa, by, mowa była o tym, jeżeli spojrzymy na setki tysięcy wydawanych wiz w różnych krajach, również w Rzeczypospolitej Polskiej, to jeżeli mówimy o dwustu dzisiaj, W sześćdziesięciu ośmiu przypadkach to można powiedzieć, że ma to charakter incydentalny.
Ale czy jest incydentalny?
Jeszcze trzeba zobaczyć, bo my tego dokładnie nie wiemy, dopiero zobaczymy, kiedy zapoznamy się z materiałem dowodowym, który jest w tej sprawie, a nie z informacjami medialnymi, ile rzeczywiście tych było przypadków i w jakim czasie były rozciągnięte. Natomiast przypomnę, że politycy dzisiejszego obozu władzy mówili o setkach tysięcy, więc ja będę pytał, my będziemy pytać, gdzie są te setki tysięcy? Oczywiście trzeba wyparać gorącym żelazem, o tym mówi przewodniczący Milewski. Każdy jeden przypadek, tylko komisję, powtórzę, śledcze powołuje się wtedy, kiedy organy państwa nie działają. A tutaj mamy do czy-, mieliśmy i mamy do czynienia najpierw z kłamstwem kampanijnym, a dzisiaj z kłamstwem przy-, przykrywającym tak naprawdę brak możliwości podejmowania sprawnych decyzji przez rząd.
Pani redaktor, ale ja się bardzo cieszę, że T V N już nie mówi o tych setkach, tysiącach, co było wielką manipulacją, tylko mówi o tych wątpliwościach co do kilkuset, dwustu wydanych wiz, więc cieszy nas ta zmiana w T V N. Bardzo dziękuję pani redaktor, że pani redaktor również w tym przekazie medialnym już nie będzie mówiła o tych tysiącach wiz, które zostały, setek tysiącach wiz, które zostały wydane.
Ja zadaję pytania, pan składa relacje, tak. Proszę zostawić to jako
Bardzo dziękuję pani redaktor za zmianę tego nastawienia i też mówienie prawdy.
dwanaście minut do komisji.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, tak jak widzicie, jedynym narzędziem, z jakim podchodzimy do prac tej komisji, narzędziem bardzo podstawowym jest prawda. I my tą prawdą chcemy spuścić powietrze z wielkiego balonika kłamstwa, który został przez polityków Platformy w trakcie kampanii wyborczej nadmuchany po to, żeby osłabiać zaufanie Polaków do jednego z filarów naszej polityki, jaką było i ciągle jest, chociaż niestety dzisiaj z perspektywy opozycyjnej, bezpieczeństwo Polaków także w kwestii granic, w kwestii stanowczego sprzeciwu wobec przyjmowania migrantów nielegalnych, wobec nielegalnej migracji, którą próbuje nam również narzucić Unia Europejska.